Znowu nie wyszło.
Nieostre zdjęcie? Zaraz temu zaradzimy. Cześć wszystkim! Częstym problemem początkujących fotografów są nieostre zdjęcia. Dlatego dzisiaj wyjaśnimy Wam, jak sobie z tym radzić. Zapraszamy! Ostrość obserwowanego obrazu to umowna granica, przy której w optymalnych warunkach oglądu nie można orzec, czy na odwzorowanym obrazie widoczny punkt składa się z dwóch lub więcej punktów, lub jest rozmyty lub w jakikolwiek sposób zniekształcony. Zrozumieliście? Ja też nie. Dlatego czas na normalną definicję. Zdjęcie ostre to po prostu zdjęcie wyraźne, nierozmazane, chyba że wolicie tą definicję z Wikipedii. Skoro znacie już definicję, to przejdziemy teraz do trybów ostrości i wyróżniamy cztery podstawowe tryby. Na początku opowiem Wam o trybie pojedynczym. Ten tryb idealnie pasuje do wykonywania zdjęć obiektom nieruchomym, czyli super sprawdzi się przy portretach czy zdjęciach produktowych. Po naciśnięciu spustu migawki do połowy blokujemy ostrość w danym punkcie. Kolejny jest tryb ciągły. Ten tryb pasuje do wykonywania zdjęć obiektom ruchomym, na przykład rowerzyście, osobie biegnącej czy dzieciom, bo jak wiecie, dzieci nie umieją ustać w jednym miejscu. Tak działa tryb ciągły w praktyce. Ostrzy teraz tło, pojawia się dłoń, to ostrzy dłoń, Mateusz ją zabiera i ostrzy tło. Teraz omówimy tryb mieszany, zwany też trybem automatycznym. Ten tryb jest połączeniem trybu pojedynczego i ciągłego. Aparat sam wybiera, w którym trybie będzie robił zdjęcia. Czyli jeśli będziemy robić zdjęcia danej osobie, wybierzesz sobie na przykład tryb pojedynczy i ta osoba zacznie się poruszać, to przejdzie na tryb ciągły. Ostatnim trybem, który poruszymy, jest tryb manualny. W tym trybie za pomocą pierścienia znajdującego się na obiektywie sami ustawiamy ostrość, poruszając po prostu tym pierścieniem. Czasem zdarzają się takie sytuacje, gdzie powyższe tryby nie dają sobie rady i trzeba po prostu manualnie ustawić ostrość. Uwaga, uwaga! Dodatkowa informacja. Zdjęcia możecie robić przez wizjer lub w trybie Live View, czyli patrząc na ekran podglądowy. Robiąc zdjęcia w trybie Live View, możecie nie mieć dostępnych wszystkich trybów, co robiąc zdjęcia przez wizjer. Czyli możecie mieć w jednej opcji 4, a w drugiej na przykład 3 dostępne tryby. I to jest normalne, nie bójcie się. Kolejnym ważnym tematem, jeśli chodzi o ostrość, są punkty autofokusa. Są to pola, w których ustawiamy ostrość. Im więcej punktów AF, tym lepiej. Wyobraź sobie sytuację, że masz zrobić zdjęcie, konkretnie portret, i chcesz ustawić punkt ostrości i musisz wybierać pomiędzy brwią, a nosem, a chciałbyś oczywiście oko. No ale masz za mało tych pól. W starszych modelach aparatów możecie mieć na przykład 11 pól, a w tych nowszych lustrzankach ponad 150. Im więcej pól, tym lepiej. Możecie dzięki temu bardziej precyzyjnie wybrać punkt ostrości. Co ma jeszcze wpływ na ostrość? Jest oczywiście wiele czynników, które mogą mieć wpływ na ostrość, ale dzisiaj opowiemy Wam o tych głównych. Po pierwsze i najbardziej oczywiste, brudny obiektyw. Sprawdź, czy na Twoim obiektywie nie ma jakichś paproszków kurzu, albo czy nie dotknąłeś obiektywu palcami. Rozwiązaniem tego problemu jest przeczyszczenie obiektywu koszulką bawełnianą lub specjalnym zestawem do czyszczenia obiektywów, który możesz kupić za nieduże pieniążki. Po drugie, przysłona. Zbyt niska wartość przysłony może sprawić, że kontury naszego obiektu, postaci będą wydawały się troszkę rozmazane. Oczywiście czasem może być to zabieg specjalny, ale jeśli Ci to przeszkadza, to rozwiązaniem jest zwiększenie przysłony. Spróbuj na przykład zwiększyć do ósemki. Powinno być dużo lepiej. Po trzecie, czas naświetlania. Zbyt długi czas naświetlania spowoduje, że Wasze zdjęcie będzie rozmazane. Robisz zdjęcie jakiejś osobie i przy zbyt długim czasie naświetlania ta osoba będzie poruszana. Zdjęcie będzie rozmazane, a rozwiązanie jest proste. Skracamy czas naświetlania. Spróbuj 1/200 i przy jednej osobie powinno być ok. A jeśli mamy osobę, która biegnie, porusza się, 1/1000, 1/2000, spróbuj. I ostatni błąd, znaczy błąd, <laughs> czynnik, to ISO. ISO też ma wpływ. Zbyt wysokie ISO powoduje, że na naszym zdjęciu może pojawić się ziarno, czyli takie kropeczki, które sprawiają, że to zdjęcie nie wydaje się takie ostre. No musisz iść te kompromisy. Zmniejszyć ISO i później w programie sobie rozjaśnić zdjęcie. To by było na tyle. Jeśli macie dodatkowe pytania, to śmiało piszcie do nas. Dajcie znać w komentarzu, z jakiego trybu wy najczęściej korzystacie. Pa!